Hi, hi! Mam na imię Julia i jestem lektorką języka norweskiego w szkole językowej Trolltunga. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam słownictwo dotyczące Dnia Kobiet. Jako że jest to święto międzynarodowe, to w Norwegii, tak samo jak w Polsce, obchodzi się je ósmego marca. Zazwyczaj tego dnia organizowane są różne pochody i demonstracje mające przypominać o równouprawnieniu i walce o prawa kobiet. Ale oprócz tej odsłony społeczno-politycznej jest to też dzień doceniania kobiet w naszym najbliższym otoczeniu. Dlatego, tak samo jak w Polsce, jest zwyczaj obdarowywania drogich nam kobiet kwiatkami lub innymi drobnymi upominkami. Kolorami Dnia Kobiet jest fiolet, zieleń i biel. Tego, co symbolizuje każdy z nich, dowiecie się na końcu odcinka. Zapraszam! Ale zanim zaczniemy, chciałabym serdecznie zaprosić Was na kursy języka norweskiego w Trolltunga. Wszystkie potrzebne informacje znajdziecie w opisie do tego filmiku. Ale gdybyście mieli jakieś dodatkowe pytania, to możecie śmiało skontaktować się z naszym biurem. Kontakt również znajdziecie w opisie.
Czy norweska wymowa stanowi dla Ciebie wyzwanie? Marzysz o tym, by swobodnie rozmawiać z Norwegami? Jeśli tak, to kurs wideo norweskiej wymowy jest właśnie dla Ciebie. A teraz zaczynajmy! Cześć, witam Cię w kursie norweskiej wymowy. Zacznijmy od podstaw. Spróbujmy jednak skupić się na różnicach między dźwiękiem U oraz Ü w norweskim. Oto parę przykładów, dzięki którym z łatwością rozróżnisz te dźwięki.
Hus. Hos.
Kolejnym połączeniem dwóch spółgłosek jest R oraz S. Powtórz za Eivindem, a potem przejdź do ćwiczeń kończących ten moduł.
Er så. Jeg er så glad i deg. Å, han er så pen.
A teraz przejdźmy już do słownictwa związanego z Dniem Kobiet. Kvinnedagen. Dzień Kobiet. Den internasjonale kvinnedagen markeres åttende mars. Międzynarodowy Dzień Kobiet obchodzi się ósmego marca. Kvinners rettigheter. Prawa kobiet. Det var og fortsatt er viktig å kjempe for kvinners rettigheter. Walka o prawa kobiet była i nadal jest ważna. En likestilling. Równouprawnienie. I Norge er likestilling på svært høyt nivå. W Norwegii równouprawnienie jest na bardzo wysokim poziomie.
Å feire. Świętować. På kvinnedagen feirer man kvinners forskjellige prestasjoner. W Dzień Kobiet świętuje się różne osiągnięcia kobiet. En diskriminering. Dyskryminacja. Folk på toget protesterte mot diskriminering på grunn av kjønn. Ludzie w pochodzie protestowali przeciwko dyskryminacji ze względu na płeć. Å gi en blomst. Dawać kwiatka. Åttende mars gir han alltid en blomst til mora, kona og dattera si. Ósmego marca zawsze daje kwiatka swojej mamie, żonie i córce. Rettferdighet. Sprawiedliwość. Lilla er et symbol på rettferdighet. Fiolet to symbol sprawiedliwości. Et håp. Nadzieja. Grønt er fargen på håp. Zieleń to kolor nadziei. En renhet. Czystość. Hvitt symboliserer renhet. Biel symbolizuje czystość.
To już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, tak aby w przyszłości nie ominęły Was inne wartościowe filmiki. A Wy, jak spędzacie Dzień Kobiet? Dajcie znać w komentarzu, najlepiej po norwesku. Ha det!